Apel Pamięci. Nie o zemstę, lecz o pamięć wołają ofiary. Wzywam do apelu mieszkańców Kresów Wschodnich drugiej Rzeczypospolitej. Do was wołam, siostry i bracia, pomordowani przez siepaczy zbrojnych ukraińskich formacji z Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów, Ukraińskiej Powstańczej Armii, Służby Bezpieki, Ukraińskiego Legionu Suszki, samoobronnych oddziałów kuszczowych oraz niemieckich kolaborantów ukraińskich na żołdzie Hitlera podporządkowanych Abwehrze i Gestapo z ukraińskiej czternastej Dywizji Waffen S S Galizien, ukraińskich pułków Policji S S, oddziałów ukraińskiej Policji Pomocniczej, ukraińskich batalionów Nachtingall i Roland oraz litewskiego oddziału egzekucyjnego Sonderkommando przydzielonego do Gestapo.
Zginęli śmiercią męczeńską.
Stańcie do apelu! Wzywam do apelu mieszkańców Małopolski Wschodniej drugiej Rzeczypospolitej. Do was wołam, kobiety, dzieci, starcy, społecznicy oddani działalności na rzecz ludności ukraińskiej, których ludzie zaślepieni szowinizmem uznali za zagrożenie dla wolnej Ukrainy i bestialsko zamordowali w ich domach rodzinnych w czasie zgromadzeń na mszy świętej w kościołach podczas wykonywania swych codziennych obowiązków. Wzywam, niech staną pośród nas bestialsko pomordowani mieszkańcy z Baryczy, Białych, Bohorodyczyna, Bednarowa, Chodaczkowa, Hanczowa, Huciska, Huty Pieniackiej, Korościenka, Krechowic, Kut, Lubienia, Ludwikówki, Mosberga, Palikrowów, Podkamienia, Stańkowa, Stefanówka, Woli Wysockiej oraz setek innych miejscowości z województwa lwowskiego, tarnopolskiego, stanisławowskiego i lubelskiego.
Zginęli śmiercią męczeńską.
Stańcie do apelu!
Wzywam do apelu mieszkańców Wołynia drugiej Rzeczpospolitej. Do was wołam, siostry i bracia, którym życie przerwały ciosy drągów, noży, siekier i ogień palonych domostw oraz kule karabinów ukraińskich nacjonalistów. Wzywam, niech staną spośród nas zamordowani mieszkańcy Brzeziny, Bud Osowickich, Chrynowa, Szmykosu, Gaju, Głęboczycy, Grabiny, Górowa, Hurbielów, Huty Stepańskiej, Janowej Doliny, Kątów, Kołodna, Leonówki, Lipnik, Majdańskiej Huty, Mariwoli, Rudni, Sądowej, Sokołówki, Stanisławowa, Teresina, Władysławówki, Woli Ostrowieckiej, Zagai oraz setek innych miejscowości województwa wołyńskiego.
Zginęli śmiercią męczeńską.
Stańcie do apelu! Wzywam do apelu mieszkańców Lwowa i ziemi lwowskiej drugiej Rzeczpospolitej. Do was wołam, bracia i siostry, bestialstwo kaleczoni, pomordowani w więzieniach i kazamatach N K W D, brutalnie wysiedlonych i deportowanych do niewolniczej pracy w łagrach Syberii i innych podobnych miejsc na nieludzkiej ziemi. Was wołam, rodacy, mordowani przez oprawców z batalionu Nachtigall na Wzgórzach Wuleckich, gdzie zgładzono kwiat polskiej inteligencji z trzykrotnym premierem drugiej Rzeczpospolitej Kazimierzem Bartlem, profesorami uczelni lwowskiej, twórcami kultury i sztuki, młodzieżą polską. Wzywam okrutnie katowanych w lwowskich Brygidkach, więzieniach przy ulicach Łęckiego, Zmartwynowskiej i innych miejscach okrutnych kaźni. Wzywam brutalnie wysiedlonych ze swych domostw, zesłanych na poniewierkę i zatracenie, pomordowanych przez pospolitych bandytów.
Zginęli śmiercią męczeńską.
Stańcie do apelu! Wzywam do apelu mieszkańców ziemi wileńskiej drugiej Rzeczpospolitej. Do was wołam, siostry i bracia, uczniowie wileńskich gimnazjów, kwiecie inteligencji polskiej z Uniwersytetu Stefana Batorego, twórców kultury i nauki polskiej, żołnierzy Armii Krajowej, którym litewscy zwyrodnialcy zadawali śmierć przez upodlenie, tyranię, okaleczenia i okrucieństwa. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską.
Wzywam do apelu was, polskie matki, własnym ciałem chroniące dzieci, ojców, siostry i braci, dzieci polskich kresów, przez lata wymazywanych z pamięci. Wzywam was, księża katoliccy, mordowanych nawet w trakcie odprawiania mszy świętej, siostry zakonne, duchownych innych wyznań, wobec których stosowano szczególnie wymyślne tortury.
Zginęli śmiercią męczeńską.
Stańcie do apelu. Wzywam ofiary małżonków zmieszanych małżeństw polsko-ukraińskich, zmuszanych pod groźbą męczeńskiej śmierci do skrajnego bestialstwa, zabijania swych polskich krewnych. Wzywam tych mężnych i prawych Ukraińców, którzy odmówili udziału w zbrodni, którzy
Udzielali.
szlachetność swoją zapłacili życiem.
Zginęli śmiercią męczeńską.
Stańcie do apelu! Wzywam członków polskich oddziałów samoobrony, żołnierzy Armii Krajowej, batalionów chłopskich oraz innych zbrojnych formacji polskiego podziemia. Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego, którzy stanęli do walki w obronie polskiej ludności na Kresach Wschodnich i oddali swe życie.
Chwała bohaterom!
Stańcie do apelu!